Cześć moje robaczki, dzisiaj przyodziałam swój kuchenny fartuch, żeby zabrać Was w kulinarną podróż. A tak serio to przygotujemy szybki obiad, zdrowy, smaczny, łatwy w przygotowaniu, same plusy, minusów na horyzoncie nie widać. Dodam, że przepis otrzymałam od mojej klientki, także bardzo serdecznie pozdrawiam. Ze względu na RODO nie podam imienia i nazwiska. Koniec pitu pitu, bierzemy się do pracy, działamy. Kochani, postanowiłam przybliżyć Wam składniki i to dosłownie. Od lewej strony witamy cebulę, następnie mamy paprykę, talarki z cukinii, pierś z kurczaka, kawałek, no dobra, taki duży kawałek imbiru, ale oczywiście nie wykorzystam całego, curry i tutaj nieśmiało chowa nam się mleko kokosowe, też witamy, i sól oraz pieprz. Te składniki będą nam potrzebne. Oczywiście możecie sobie do tego przepisu użyć innych warzyw, to jest moja propozycja. Dodam, że bardzo spontaniczna. Dzisiaj mam gości, więc chcę ich zaskoczyć czymś dobrym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I teraz co robimy? Rozgrzewamy patelnię i po kolei wszystko wrzucamy. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ok, i teraz na rozgrzaną patelnię z odrobiną oleju kokosowego wrzuciłam cebulę. Chciałam wrzucić tylko cebulę, żeby troszeczkę się zeszkliła, ale papryka po prostu mi się wepchnęła na patelnię. No niestety brak kultury, no ale co zrobić. Więc papryka razem z cebulą troszeczkę nam tutaj się podduszą i zaraz dodam do tego cukinię. W tak zwanym międzyczasie dodałam cukinię. Warto było czekać, doczekała się. I teraz przykrywam wszystko, może troszeczkę mniejszy, że tak powiem, płomień. To wszystko nam się musi zeszklić ładnie tutaj, poddusić, wiecie o co chodzi. I później kurczak doczeka się na swoje 5 minut. Moi drodzy, dodałam do moich warzyw pierś z kurczaka, na razie bez żadnych przypraw. I teraz mamy tutaj imbir, który w międzyczasie starłam na tarce, curry i mleko kokosowe. Jak troszeczkę nam się tutaj to już poddusi, to dodamy przyprawy. Kochani, po dodaniu wszystkich składników nasza potrawka wygląda w ten sposób. Mleko kokosowe ładnie się już tutaj rozpuszcza. Jeszcze tutaj damy kilka minut, żeby sobie nam wszystko ładnie doszło. Pomyślałam, że jeśli macie w swojej kuchni kurkumę lub trawę cytrynową, również możecie ją dodać. To już w zależności od tego, co lubicie. Nasza potrawa jest gotowa.
Kochani, tak sobie myślę, że zamiast spędzać czas na Facebooku, Instagramie lub innych mediach społecznościowych, lepiej wykorzystać go pożytecznie i przyrządzić coś dobrego do jedzenia. Nadchodzi jesień, możemy swoje kubki smakowe uraczyć zupełnie innymi przyprawami, innymi smakami. Zachęcam Was do eksperymentowania. Zapraszam przy okazji do subskrybowania mojego kanału. Kciuki w górę pod filmem, jeśli oczywiście Wam się podobał. Zapraszam do aktywnego komentowania. Możecie również podesłać mi jakiś fajny przepis, może spróbuję go wykorzystać. Dzięki jeszcze raz i pamiętajcie, nie ma wymówek, bierzemy się do pracy. Cześć!